Czas zrobić małą przerwę od toców, dlatego dzisiaj zajmiemy się składem kolejnego mistrza ewolucji, którym jest Fracha, posiadający zespół widoczny obecnie na ekranie, tylko że oczywiście w nieco lepszej formie, co zaprezentuję lada moment. Choć nie ukrywam, że z podesłanych przez was ekip do testu, ten konkretny zespół Górnika Zabrze wybrałem głównie z racji na jedną kartę, no ale oczywiście będzie jeszcze czas, by przyjrzeć się innym ekipom i przypominam, jeśli takowe macie na Xboxie lub PlayStation, proszę się do mnie zgłosić na maila widocznego na kanale. A przechodząc do rzeczy, lewa obrona to Erik Janza, posiadający dość standardową kartę jak na obecne czasy. Jest 90 tempa i obrony, niezła fizyczność i co dla mnie istotne, jockey movement, który mi osobiście przydaje się przy gaszeniu tańczących skrzydłowych. Pierwszy SO to Josema i teoretycznie, zważywszy na pozycję, jest to jedna z najgorszych kart w tym składzie, bo co z tego, że Hiszpan ma 93 podań, skoro def oraz fizyczność notowane są poniżej 90, więc mała zagadka, ale Szczęśniak grający obok wygląda naturalnie już nieco lepiej i nawet w przeciwieństwie do swojego kolegi ma szopa, a nie jakieś rzutki. Chociaż to ciekawe, jeden z tych gości mierzy 184 cm wzrostu, a drugi 186, więc nie są to najpotężniejsi defensorzy. Sprawa wygląda natomiast inaczej i u ostatniego obrońcy, bo Manu Sanchez co prawda jest nawet o centymetr niższy od Josemy, ale to boczny obrońca i w teorii ma najlepszą kartę z całego tego defensywnego grona, bo jest i konkretny pace, do tego trzy statystyki notowane na 90, no nie ma się czego przyczepić, przydałby się jeszcze tylko jakiś dodatkowy styl gry, aczkolwiek na te nie zwraca się aż tak uwagi w przypadku pierwszego pomocnika, bowiem Luboszek, chociaż jest najniżej ocenionym zawodnikiem w tej ekipie, posiada 95 tempa i 99 driblingu, no ale to kosztem podań, które jak na maj wyglądają delikatnie mówiąc dziwnie. Natomiast wiadomo, że ogólnie takie dziwne karty po ewolucjach z reguły potem są najlepsze, aczkolwiek chociaż nic dziwnego nie widać po Ambrosie, trudno też, by nie był on dobry, skoro pierwsze statystyki notowane są co najmniej na 90, a do tego posiada podstawowe pojęcie nawet o grze w obronie. Tylko że wciąż nie jest on najlepszy, bo jego partner w środku pola ma jeszcze więcej do zaprezentowania i Helebrant ociera się już nawet o gang Nainggolana, a do tego ma trzy style z plusem, w tym finezję, chociaż akurat w środku pola o to może nie być najważniejsza umiejętność. Aczkolwiek idąc dalej, wszystko na swoim miejscu zdaje się być u Ismaela, bo są podstawowe umiejętności, jest tempo, strzały i dribbling, a przy tym szybkość oraz technika, więc powinien być to gość, który spokojnie da sobie radę w obecnych warunkach, tym bardziej, że w przeszłości grałem już niejedną kartą po ewolucjach, która wyglądała znacznie gorzej, a i tak gasiła rywali jak kiepa.
Zamykając pomoc, na SPO znalazł się Liset i teoretycznie Norweg ma po prostu wiedzę o podstawach, posiada nawet złote finezje, ale trochę szkoda, że te strzały ocenione są na 85, bo ma on potencjał, by podłączać się jako drugi napastnik, no a tak, niby dalej jest to możliwe, ale wiadomo, że to wykończenie nie będzie stać na najwyższym poziomie, tak jak u ostatniego zawodnika w tej ekipie, Lukasa Podolskiego, który nie ukrywam, że bardzo mnie zainteresował, bo chyba każdy domyśla się, jaka ewolucja finalnie doprowadziła go do widocznego stanu. Podobnych kart jest wiele, ale to jest jednak Podolski, jakby nie patrzeć, użyteczny zawodnik, który w przeszłości co nieco potrafił i z takimi statystykami powinien potrafić coś ponownie. W każdym razie tak wygląda ta drużyna i generalnie nie ma się czego czepiać, bo średnia ocena zawodników w tym składzie to pewnie jakieś 92. Wchodząc na wirtualną murawę, jedna z pierwszych rzeczy, która rzuciła mi się w oczy, to fakt, że ci piłkarze są całkiem mocni fizycznie i dobrze radzą sobie we wszelkich walkach bark w bark, nawet jeśli ich umiejętności fizyczne na to nie wskazują. No ale to nie jest pierwszy tego typu przypadek, bowiem jest to już czwarty skład po ewolucjach, którym gram i to się po prostu powtarza, że w przeszłości nawet jakiś zawodnik, który miał 81 defa i 81 fizyczności, gasił jedną ręką najlepsze karty w grze. To mnie bardzo ciekawi, że nie mówimy tutaj o piłkarzach, którzy mają własne sylwetki, jakieś nietypowe animacje biegu i tym podobne, tylko jakby nie patrzeć randomach ocenionych często wyjściowo na poziomie brązowej karty, którzy mają jakąś generowaną, nierzadko chudą sylwetkę, ale finalnie po tych ewolucjach grają zupełnie inaczej. To jest wręcz dobry temat dla jakiegoś fifowego foliarza, by zgłębić zagadnienie, czy ewolucje nie działają czasem lepiej niż podaje to nam gra. No ale jakby nie patrzeć, nawet w ofensywie tymi środkowymi pomocnikami dało się czasem kręcić przy najlepszej wersji Gullita, a rywal Holendrem nie potrafił ich złapać, więc ta umiejętność występująca u piłkarzy no zawsze dodaje sporo jakości całej drużynie. No z tym, że przyglądając się już poszczególnym zawodnikom i zaczynając oczywiście od Podolskiego, on akurat wyłamuje się nieco ze schematu, o którym przed chwilą opowiadałem. I jedyne niedociągnięcie, jakie u niego znalazłem, to siła oceniona na 87, która często wyglądała słabiej i Lukas dawał się potrącać z bara w sytuacjach, gdzie nie jeden napastnik nawet by nie drgnął. Natomiast jeśli chodzi o tempo, wykończenie, finezję z dystansu, jak i z pola karnego, czy oczywiście sam dribbling, to jest karta stojąca blisko poziomu obecnych toców, więc ona służy i jeszcze posłuży. Bez wątpienia ciekawy zgodnie z oczekiwaniami jest tutaj Lukoszek, bo on faktycznie tym swoim tempem i dryblingiem potrafi odskoczyć najlepszym prawym obrońcom, więc nawet jeśli ma nieco gorsze podania, jego umiejętności zdobywania przestrzeni często to rekompensują. No i tak samo trudno przyczepić się do grającego po drugiej stronie Ismaela, który jest skrzydłowym, że tak to powiem, twardo stąpającym po murawie, będącym bardzo pewnym we wszystkim, co wykonuje. No i generalnie on fajnie śmigałby także na pozycji napastnika albo SPO, no bo w ofensywie zachowywał się bardzo uniwersalnie.
Idąc jednak dalej, mimo wszystko jeszcze większą uwagę zwrócili na mnie środkowi pomocnicy, no ale dwóch takich byków ocierających się o gang Nainggolana, którzy mają dodatkowo po 90 tempa, no to bez wątpienia jest też poziom bliski kartom TOC, który pozwala Ambrosowi i Hellebrandowi grać spokojnie na co dzień nawet w obecnych realiach, no bo ci goście mogą biegać cały mecz od bramki do bramki i zarówno w defensywie, jak i ofensywie odgrywać kluczowe role, jeśli będzie to konieczne. Vieira z Gullitem w najlepszych wersjach to nie są, ale jak na zawodników z ekstraklasy jest tu jednak moc i takowa mniej odczuwalna jest w defensywie, no bo niby nikt nie popełniał rażących błędów, ani jakoś nie odstawał, a boczni obrońcy wręcz spisywali się często powyżej oczekiwań, no ale świadomie czuć też, iż są w tej grze stoperzy, którzy potrafią aktualnie nieco więcej i ogólnie może być to niebawem problem składów po ewolucjach, że możliwości rozwijania zawodników nie idą równolegle z realnym poziomem składów, jakie widzimy w grze, gdzie za 700 tysięcy monet, a obecnie pewnie nawet i mniej, da się zbudować skład toców, w którym większość kart oceniona jest co najmniej na 94 i które nie mają zakłamania w swoich umiejętnościach. No a potężne karty TOC będą wychodzić teraz co tydzień i ten poziom składów naturalnie będzie wzrastać, co sprawi, że ukryte moce składów po ewolucjach będą pozwalały co najwyżej dosięgać tym piłkarzom średniego poziomu, a nie wywyższać się ponad innych. No ale pewnie to tylko cisza przed burzą i lada moment EA i tak wyjedzie z takimi możliwościami rozwoju kart, że znowu z byle randomów zrobimy piłkarzy ocenionych na 95 albo i więcej, tak jak zresztą miało to miejsce rok temu. No ale kończąc temat Górnika Zabrze, tak czy siak jest to wciąż ekipa, którą spokojnie można grać na co dzień w każdym trybie gry i w związku z tym zaczyna mnie interesować, czy napotkam skład po ewolucjach, który mimo dobrych statystyk piłkarzy będzie dość przeciętny, no bo zaczyna mi się to wydawać mało prawdopodobne, chociaż jak wiemy, kupując dobrze wyglądające karty z rynku, bez problemu da się zrobić ekipę totalnych bolców. No ale pożyjemy, zobaczymy. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!